Witam wszystkich na dzisiejszym spotkaniu.
Komitet powołany 7 lipca spotyka się regularnie co tydzień. Pierwsze spotkanie było w Kancelarii Prezydenta w Pałacu Prezydenckim w Warszawie, a od 5 lipca spotykamy się, od 12 lipca spotykamy się już w Spale. Skład Komitetu Członkowskiego Organizacyjnego jest dość obszerny. Są to właściwie wszystkie instytucje odpowiedzialne za organizację. Z Urzędu Marszałkowskiego z Łodzi, ze Starostwa Powiatowego w Tomaszowie, z gminy Inowłódź, ze Spały. Wiele organizacji się w to włączyło. Oczywiście przedstawiciel kancelarii, uczestniczy w nich także doradca prezydenta, pan Jan Krzysztof Ardanowski. Podczas spotkań ustalamy po kolei sukcesywnie wszystkie punkty organizacyjne. Wydaje mi się, że na obecnym etapie mamy już większość spraw uzgodnionych, pozostają szczegóły, drobiazgi. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze.
Witam pana doradcę prezydenta Rzeczpospolitej, pana Jana Krzysztofa Ardanowskiego. Patronat medialny potwierdziła tylko Telewizja Polska. Przekazać informacje o dożynkach do mediów celem objęcia patronatem medialnym imprezy.
Konferencja, z tego co wiem, jest dobrze przygotowana, pani Krystyna to zreferuje. Odznaczenia państwowe również będą. Zaczyna powolutku spływać trochę wniosków o odznaczenia.
Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej poinformowała, że zaproszenia będą wysłane dla 1500 osób.
I teraz przewidujemy, że tak, że od godziny 11 już na stadion będą wchodzić widzowie na trybuny. Od godziny 12 na scenie rozpoczną się występy grup śpiewaczych. O godzinie 13:10 następuje uroczyste oficjalne otwarcie dożynek prezydenckich przez marszałka województwa łódzkiego. O godzinie 13:15 powitanie honorowego gospodarza dożynek przez starostów i w towarzystwie dzieci para prezydencka wchodzi na scenę w akompaniamencie śpiewu Przynosimy plon.
W związku z organizacją Dożynek Prezydenckich w dniu 20 września bieżącego roku organizowane są cotygodniowe spotkania w zespole organizacyjnym. Przedstawiane są tutaj wszelkie kwestie dotyczące organizacji imprezy, wszystkich zobowiązań, które są z tym związane, jak również omawiane są kwestie przygotowań. Udział biorą w tym spotkaniu zarówno Ministerstwo Rolnictwa, Starostwo Powiatowe, Urząd Marszałkowski z Łodzi, Kancelaria Prezydenta, przedstawiciele BOR, jak również agencje rolnicze.
Odbyłem rozmowę z dyrektorką pierwszego programu, stosownym pismem oczywiście wystąpiliśmy o transmisję w pierwszym programie telewizji. Na to zgodę wyrażono. Tam po różnych negocjacjach będzie to 40 minut. Te 40 minut będzie obsługiwała redakcja rolna Telewizji Polskiej, która pojawi się tutaj już w sobotę po południu, będzie brała udział w części W próbie generalnej i od rana będzie filmowała różne wydarzenia dziejące się w Spale. Przyjazd prezydenta, msze, złożenie kwiatków pod pomnikiem Mościckiego, spotkanie z wnukiem Mościckiego.
Znaczy my ze swojej strony możemy zaproponować pieczywo dla prezydenta z napieczonym orłem lub logiem dożynek.
Mamy na tą okoliczność przygotowaną piekarnię Złoty Kłos, która jest laureatem godła Teraz Polska, zdaje się, ostatniego, która obchodzi dwudziestolecie w tym roku. Bardzo jej zależy na tym, żeby wystąpić i również mamy z jej strony propozycję bochnów, częstowania gości podczas uroczystości razem z miodem.
Szczegółowo mam przygotowany dzisiaj nawet plan ochrony, ale to jak będą zainteresowani, to po spotkaniu.
Jeśli chodzi o sektory prasowe, to jest w zasadzie jedno miejsce, taki boks prasowy, który ma określone miejsce w stosunku do sceny głównej. I tam zostało ustalone już podczas narad z pana kolegami, będzie osobne wejście i prasa nie będzie poza ekipą telewizyjną miała możliwości przemieszczania się po stadionie.
Pan Tadeusz Cisowski zapewnił udział druhów strażaków z OSP w organizacji imprezy po przedstawieniu przez organizatorów potrzeb w tym zakresie.
Spotykamy się właściwie już chyba piąty lub szósty raz na zespole organizacyjnym Dożynek Prezydenckich w Spale. Ja jako strażak ochotnik reprezentuję województwo łódzkie i Tomasz Piotrków i powiat tomaszowski. My jesteśmy do pomocy i do pracy razem z organizatorami Dożynek Prezydenckich. Trzeba powiedzieć, bez strażaków ochotników niewiele można by zrobić takiej konkretnej, zwykłej roboty. A no, jeżeli chodzi o te sprawy wyższego rzędu, to tego jest pan starosta, przedstawiciel Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej, a my no, po prostu do roboty.
Logo i plakatu. Artysta grafik przygotował troszeczkę zmienione wersje. Ja może znowu rozdam tak po kilka sztuk, żebyście Państwo mogli to obejrzeć. Będę wdzięczna za rozdanie, tak żeby po parę osób mogło widzieć ten wzór. W logu, tak jak sugerował pan dyrektor, dodaliśmy tę linię zewnętrzną. Natomiast po próbach dodania koloru zielonego stwierdziliśmy jednak, że to nie wygląda najlepiej, stąd jest tak, jak to jest w tej chwili zaproponowane. Także przekazuję w Państwa ręce projekt po poprawkach.
To ja może od razu powiem, że same herby województwa łódzkiego bez zapisu, że to jest województwo łódzkie, mówię, bo tak to no, my wiemy, a ktoś się nie domyśli. Powiat tomaszowski też, no.
No, ja już się nie domyśliłem też.
Ja w związku z tym mówię, no my akurat tutaj wiemy jak to wygląda. W związku z tym prośba jednak o dopisanie, że to jest województwo łódzkie i powiat tomaszowski. No, Jest
Znaczy ja też jestem za tym, żeby dodać te napisy, tak?
Dobrze. I tutaj pod Inowłozem też gmina Inowłóz, także
i normalnie, bo to znaczy herb mają taki z takim napisem, po prostu to jest element herbu.
No właśnie.
Tak, panie sekretarzu, tak, bo to jest element herbu. W związku z tym, ale to jest herb gminy Inowłódz.
tak jest.
To co, podpisujemy gmina
Gminy Inowłódz, bo
Też.
Inowłódz?
tak, gmina Inowłódz, województwo łódzkie, powiat tomaszowski, gmina Inowłódz.
No właśnie nie wiem, jak to należy sformułować, bo ja użyłam na scenie nad basenem, tylko nie wiem, jak to napisać w takim razie. To poproszę o informację, jak to określić. Czy informacja na scenie nad basenem to jest prawidłowe określenie? Przy stawie, scena przy stawie. No bardzo proszę, bo właśnie tego nie wiedziałam, to był mój własny wymysł.
Tak, no, nie, no dobrze, scena w parku nad stawem.
Parku nad stawem ładnie się pytać miejscowych.
Jeszcze była kwestia ilości sztuk tych afiszy.
Tak, tak.
Pani Agnieszko, my na nasze potrzeby chcemy 500. Na nasze potrzeby chcemy 500, no policzyliśmy miejscowości, chcemy, żeby w każdej miejscowości na tablicy u sołtysa to wisiało, w związku z tym my potrzebujemy 500.
Żeby co gdzie indziej zmienić.
Mamy taką uwagę, że oznakowanie. Jest okej, tylko wydaje się tutaj ulica nad Pilicą, bo to jest wjazd z Ciebłowic.
Tak, Ciebłowic.
Żeby ten tu nam nie wjeżdżał w to, no to tutaj ten znak, wtórzyć taki znak jak na wjeździe, bo tego nie ma. I
Końca, no to nie przeszkadza. To znaczy dwukierunkowy tutaj może być. Tylko mogą wjechać i wrócić. Bo ta ulica, mogę tutaj narysować, to będzie tylko jednokierunkowa. Ta będzie tutaj dwukierunkowa i ta będzie też, może być tutaj, no to, bo tu nie będzie wyjazdu.
Przyjdą do podwórka, one wchodzą płynnie,
Tak. Tak, zawsze tak było, tak.
i na ewentualnie.
Tak.
Żeby autobusy dojechały.
I jest prośba.
Tu, później autobusy mogą iść tu,
Tutaj na tej drodze.
na tej dojazdówce, to jest do tego ośrodka harcerskiego, to jest od tyłu, za rzeką Gać i tutaj na poboczu ewentualnie.
Za cosem.
Malujemy sobie tu.
Tak to mniej więcej. Także w miejscu zamkniętym tak, ewentualnie duże dekoracje, które można umieścić, ale to trzeba umieścić na... Jeżeli będą te szarfy, to to będzie przeszkadzało, więc w pewnym momencie można byłoby, jeżeli to by był róg jakiejś sceny, prawda?
Tak, to tutaj nie wejdzie.